Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na kolejny odcinek i sobie damy kolejną szansę zdrapką Szczęśliwe Linie. Może akurat coś będzie. Te zdrapki zakupiłam w Warszawie. Byliśmy w piątek w Warszawie i y, dzisiaj byłyśmy też w Warszawie, y, ale ten odcinek zobaczycie w niedzielę. Y, dzisiaj Adaś był na urodzinkach, potem zaliczyliśmy jeszcze ściankę wspinaczkową, więc było dużo atrakcji, dużo się działo. No i y, teraz chwila odpoczynku. <laughs> Tak naprawdę cały dzień nam zszedł w Jankach, na różnych tam atrakcjach i, i zakupach. I teraz zabieram się za drapanko. Nie kupowałam dużo zdrapek, kupiłam tylko trzy i kupiłam te losy. Dwa losy i jeden mi się zwrócił, więc nawet nie ma co pokazywać. Trzeba będzie po prostu go wymienić, bo jakoś tak nie wytrzymałam, sprawdziłam. <laughs> No i co tam? Będę Wam pokazywać dwa złote, nie ma co. Pik. Szukamy pik. Jeszcze tu. Śliweczka. Śliweczka, śliweczka, śliweczka. Yy, ananas. No nie ma. Pomarańcza. Tu. Więcej nie ma. Sakwa. Sakwa, sakwa. No nie ma. Korona. Korona jest tu. I nie ma. Jabłuszko. Tu. Księżyc. Mamy jedną linię, ale nie tam, gdzie trzeba. <laughs> I tu. Zdrapka z numerem pięćdziesiąt siedem. Trefl. Tutaj mamy trefl. Więcej nie ma. Wiśnia. Wiśnia jest tu. Krab. Kraba nie ma. Dzwoneczek. Dzwoneczek jest tu. Dzwoneczek jest tu. Więcej nie ma. Gruszka. Gruszka jest tu. Gruszka jest tu. Serduszko. Serduszko mamy tu. Więcej nie ma. Kwiatuszek. Kwiatuszka też nie ma. Tęcza. Tęcza tu, tęcza tu, tęcza tu. Dobrze. Winogrono. Winogrono mamy tu. Biedroneczka. Biedronka jest tu. Biedronka jest tu. No i więcej nie ma. Diament. Diament jest tu. I diament jest tu. Podkowa. Podkowa jest tu. Podkowa jest tu. No i więcej nie ma. Banan. Mamy linię, kochani, mamy linię. Super. Jest linia. I ostatnia. Cytryna. Cytryna jest tu. Cytryna jest tu. No i patrzymy, co my tu mamy. Trzy złote.
Dobre i to. D, D, D. Zwrocik. No chyba nic nie przegapiłam, bo tak arbuza nie było. Złota nie było. Truskawek nie było. Ok. Dobrze. Eee, kolejna zdrapka z numerem pięćdziesiąt sześć i pięćdziesiąt pięć, więc mamy wszystkie pod rząd, więc prawdopodobnie będzie pusto, ale kto wie, może będzie akurat coś. Śliwka, śliwka, śliwka. Cytryna, cytryna, więcej nie ma. Biedronka, biedronka, więcej nie ma. Truskawka, tutaj jest truskaweczka. Korona, nie ma. Gruszka, nie ma. Słońce jest tu, więcej nie ma. Jabłuszko, nie ma. Złoto, nie ma. Pomarańcza, pomarańcza jest tu, nie ma. Tęcza, tęcza. Podkowa, podkowa jest tu. Kości, kości nie ma. Banan, banan jest tu, banan jest tu i banan jest tu. Eee, teraz ten pik. Pik jest tu, więcej chyba nie widzę. Gwiazda. Gwiazdy są tu. Tu jest gwiazdeczka. Więcej nie ma. Winogrono. Winogrono jest tu. Więcej nie widzę. Wiśnia. Wiśnia jest tu. Wiśnia jest tu. Wiśnia jest tu. Więcej nie ma. Serduszko. Serduszko mamy tu. Mamy tu serduszko. Więcej nie ma. Diament. Diament jest tu i diament jest tu. Słoń. Słonia nie ma. I arbuz. Arbuz jest tu. Ale nic nam to nie daje, także go nie. I A N, nie, Q N I. Pusto. No i następna zdrapeczka. Zobaczymy, może akurat gruszka. Gruszka tu, gruszka tu, gruszka tu. Pomarańcze. O, wesele jedzie. <laughs> Serce. Więcej nie mam. Słoneczko tu i tu, widzicie. Wesele pojechało, serce zdrapałam, widzicie? Korona. Korona. Niech jeszcze będzie jakaś wygrana, nie? Też byłoby fajnie. Yy, pik. Pik jest tu, pik jest tu i pik jest tu. Ok. Biedronka. Biedronki nie ma. Podkowa. Podkowa jest tu, podkowa jest tu. Dobrze.
Gwiazda. Gwiazda jest tu, gwiazda jest tu i gwiazda jest tu. Dobrze. Truskawka. Truskaweczka. No nie ma. Dzwoneczek. Dzwoneczek. No nie ma. Księżyc. Księżyc jest tu. Poproszę śliwkę. I więcej nie ma. Kości. Kości mamy tu. Więcej nie ma. Garnek. Garnek jest tu. I mamy tutaj dwa garnuszki. Ok. Klucz. Klucz jest tu. Więcej nie ma. Ananas. Ananas jest tu. Ananas jest tu. Jabłuszko. Jabłuszko tu. Jabłuszko tu. Więcej nie ma. Arbuz. Arbuza nie ma. Słoń. Słonia nie ma. Złoto. Hm, złota nie ma. Kwiatuszek. Kwiatuszek jest tu. No i pewnie będzie tęcza. I tak jest, jest tęcza. Także kochani, pusto. Więc powtórka. Trzy zdrapeczki, jedna nam się zwróciła. Ale no co? Drapiemy dalej, zobaczymy, jakie będą kolejne zdrapeczki, jak mi się uda coś kupić. Ponieważ zapowiada się bardzo intensywny tydzień, bo e, mamy e, ostatni tydzień taki e, w przedszkolu. Mamy festyn, więc będzie pierwszy dzień próby, drugi dzień festyn, potem mam zebrania takie z rodzicami, a potem mamy zebranie takie ogólnie nasze. No i zobaczymy, jak to będzie. Tylko trzeba po prostu jakoś dać sobie radę. <laughs> No i, i tyle. Ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam, buziaczki, trzymajcie się. Pa, pa.